Zapraszamy na VLOGMAS dzień 7.
Ho, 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 ho! Merry Christmas!
It was the night before Christmas. I was closing down for business.
Oglądamy Kevina. <laughs> Fajny Kevin? Gili, gili. <laughs> Hello, hello, dzień dobry kochani. Cześć. Trzymaj się mocno, bo spadniesz ty. Zbuju. Założyłam sobie te płatki z Sephory. Mają mi poprawić wygląd, napompowane oczy mają mi zredukować i po prostu sprawić, że będę wyglądać trochę bardziej zdrowo i bardziej obudzona, więc mam nadzieję, że to podziała. Adam ogląda na dole mecz, więc jest trochę głośno, dlatego przyszliśmy z Teo, ja się przebrałam. Może poskładam troszkę pranka i pójdziemy na dół do chłopaków. Nie wiem, jaki plan na dzisiaj, na pewno muszę głowę umyć, to wiem tak personalnie. I Teo dzisiaj wziął tylko 10 minut drzemki, więc zaraz go spróbujemy w odstawkę dać, tak? Tak? Adama dzisiaj wzięła chętka na rosół wołowy. I co jak co, ale ma zupełnie inny smak niż każdy inny rosół, jaki jedliśmy. Bardzo dobre, nie? Moja siostra dała mi wczoraj tą świeczkę, to jest jakiś cranberry, czyli żurawinowy zapach, a moja mama mówi, że strasznie jej się nie podoba, bo jej przypomina Red Bull w zapachu. Pachnie ci to Red Bullem? Nie, co nie? Nie. Nie czułeś tej świeczki? Wczoraj mi się wydaje, że było czuć, dzisiaj ja też ją nie czuję, ale tutaj ma tak, żurawinę, ananas i odrobinkę mięty. No, nie jest to skład Red Bulla.
The snow is falling down. I've been longing for this Christmas, when everyone's around to share this holiday. Yes, it's a time of happiness, a time of joy, but now
No, to jestem z wami ja. Ukąpałam się, zrobiliśmy z Adamem zupkę, większość zupy Adam zrobił, bo wychodzę z założenia, że jak to jest przepis, który ja nigdy nie próbowałam wcześniej, a Adam zna, to Adam jest, jak to mówią, in charge, czyli Adam kontroluje sytuację. Pyszna ta zupa jest, naprawdę, no normalnie takie delicje. A teraz będziemy robić Hello Fresh, dostaliśmy od Łukasza, bo Łukasz nie za dobrze gotuje, albo nie za chętnie gotuje. I mamy kurczaka z ziemniaczkami i z asparagusem, więc szybko zrobię. I potem pojedziemy do sklepu. Musimy chyba skoczyć do Targetu po odbiór i musimy może skoczyć do Aldi. Uwielbiam chodzić do Aldi, bo w Aldi mają te takie, wiecie, półki sezonowe. I ostatnio byłam, to mieli już większość piżam czy takich rzeczy wyprzedanych, ale myślę, że zawsze coś tam wyczaruję. Chciałam sobie kupić taki obraz tutaj na ścianę za mną w tym moim ofisie i widziałam tam za 7,99. Wtedy się nie pokusiłam, ale dziś jak będzie, to się pokuszę.
this year is twice as special, 'cause I'm hoping for us to fall in Love in this winter wonderland. Chilling by the fire as I'm trying to get your attention. Giving you a smile, I can seem to look away. I might be crazy, but I think you feel it too. Like a vibration right between us with a beautiful tune. Could we fall in love in this
I voilà, mamy obiad z Hello Fresh. Zeszło mi tak 30 minut, ale zadymiłam całą chałupę. Nie wiem, co ja zrobiłam, że Adam mówi, ale zadymiłaś. <laughs> Podnoszę głowę i kurczę, chmura dymu. Ale wietrzymy, już zaraz będzie ok.
winter wonderland? Cold night, but I'm warm inside. Already said a little prayer that you will stick around. Is this year I'm really hoping for a kiss under the mistletoe? As hours pass by, all the stars shine much brighter. Or is it just your eyes that have lit something in me? I see you come
Triple espresso.
Yeah.
Okay.
Peppermint. Też venti.
And Venti peppermint mocha.
Venti hot peppermint mocha.
Yes. Jeszcze coś?
Anything else?
And that's it.
Może
What's your name?
Adam.
Adam. Okay, we'll see you guys at the window.
Alright.
załadowałam.
Podrywa, słyszałeś?
Słyszałam, jak się kurczę zalotnie. Ja jej się tu zaraz pani pokażę.
closer from across the room. My heart is pounding really fast. I don't know what to do. Could we fall in love in this winter wonderland?
No hej, hej, jesteśmy pod Jewelem, to jest drugi sklep taki podobny do Targetu, a mieliśmy takie wody, bo my pokazywałam wam tam dawno, dawno we vlogu, my mamy tą maszynę do wody z tymi dużymi butlami i mieliśmy już 3 butle wykorzystane. Adam skoczy szybko, wymieni butle, popatrzy na znaczki, bo jeszcze nie wysłałam kartek świątecznych, a będę wysyłać jutro. Więc znaczki kupujemy i potrzebujemy jeszcze może te do kominka, te, wiecie, na rozpałkę, te kawałki, nie wiem, spresowanego, cokolwiek to tam jest. Tata poszedł szybko wymienić wodę, wiesz? I pojedziemy szybko jeszcze do Aldi, ale mam bardzo mało baterii na telefonie, więc nie wiem, na ile wam nagram. No zobaczymy. No i co? Dzisiejszy dzień taki rodzinny.
Czekamy na tatusia. Dzisiejszy dzień taki rodzinny. My lubimy takie niedziele w domu, nie za bardzo gdziekolwiek chodzić albo jeździć, dlatego że to jest jedyny wolny dzień Adama, nie? I jak Adam po prostu jest w domu, to lubi sobie oglądać te swoje sporty. Tam dzisiaj miał mecz Arsenalu, potem miał Bearsów, Chicago Bears oglądał i jak się skończyło, to dzieci się obudziły z drzemki, no to mówimy, że musimy akurat tą wodę wymienić i ten, to pojedziemy razem, bo mi jest ciężko z dwójką dzieci chodzić po sklepach, no nie, jeszcze zwłaszcza teraz w tej sytuacji. I tak będę musiała chyba ich wziąć w tygodniu do Targetu, bo muszę wymienić, oddać tą obrożę na choinkę, która nie spasowała. Ale powiem wam, że jestem zadowolona z naszej choinki, myślę, że jest super i w sumie ta obroża może by tak ją trochę ugasiła. Ja nie wiem, czemu ja myślałam, że ta spódnica pod choinkę jest bardzo staromodna, ta co my mamy, a teraz jak na nią patrzę, to mówię, że perfekt do wnętrza pasuje, także nie ma problemu. No nic, odezwę się do was z Aldi jeszcze, może wyhaczę jakieś fajne świąteczne akcesoria. Lubię chodzić z Adamem po Aldi, bo wtedy nie czuję się winna, że wydaję pieniądze, bo zazwyczaj dochodzimy do porozumienia i stwierdzamy, co nam się do domu przyda razem, więc fajnie. I wrócimy do domu i będziemy jeszcze kolacyjkę robić i może jakiś film wieczorem sobie obejrzymy. Zobaczymy, jak składanie vloga mi wyjdzie. I nasze Starbucksy są, fajne kubki mają, już wam kiedyś pokazywałam. I mamy, ja sobie wzięłam peppermint, tą mokę, a Adam sobie wziął eggnog. I wkraczamy na dział, który ja lubię, czyli słodycze w wersji świątecznej. O, popatrz, jakie fajne choinki, to są chyba świeczki. No nie wiem, czy świeczka? Ale nie, mówiliśmy sobie z Adamem, że nie kupujemy. Co mi się... Chodź, idziemy do święta. Idziemy do taty. Mi się to podoba. A co to są? Superhero Christmas Countdown. Stickery. To nie chcemy. Takie coś jest spoko, bo to ma ten ink, co po prostu maluje ci od jakby mokro. No słuchajcie, zapomniałam <laughs> z Johnem dzisiaj otworzyć kalendarze, ale otworzę sama i zjemy czekoladkę. Albo ja, albo Adam. Trudno. A jutro poczytamy książkę, bo on już jest w pokoju, żeby spać. Nie będę go teraz budzić. Mamy numer 7.
Czy Adam wygląda jak ktoś, kto jadł czekoladki?
Adam nie lubi czekolad. To czekolady <laughs> lubią Adama. Uwaga. O, kochanie, miałam te pod oczy i były super. O nie, to chyba coś innego mi przyskoczyło. Do widzenia, to nie z tego dnia. O, proszę Państwa. Mamy kredkę. Już Wam mówię, co to za kredka. No, oczywiście, że to jest kredka do oczu. Ja nie używam od dawna, dawna, ale może spróbuję. No, także o, te maseczki, co miałam pod oczy, te płatki super wyszły dzisiaj rano. Zresztą możecie widzieć, jak świetnie, rewelacyjnie później wyglądam. <laughs> Żartuję. Dobra. Numerek 7. Już pamiętam, że wczoraj patrzyłam i gdzieś go widziałam. Okej, jest. Kurczę, ale zawaliłam, że zapomniałam Johna. No ale...
O, proszę Państwa. Mamy Kubuś Puchatek, będzie historia słodkich świąt. No popatrzcie, ile tego jest w tych książkach. Dobra, numer 7, czekoladka. Ja nawet jak chcę, to nie mogę ładnie otworzyć. Okej, proszę Państwa, mamy...
Don't.
O kurczę, co to jest? Jakiś facet z dużym nosem. Adam mówi, że nie lubi, to ja zjem. Kochani, kończę tutaj tego vloga i powiem wam, że miałam takie super zakończenie z Adamem, bo Adam teraz już poszedł do góry się kąpać. A miałam fajne zakończenie, on mi śpiewał w tle, ale miałam coś tutaj na zębie takiego wrednego, nie na zębie właściwie, na dziąśle, a strasznie dużo się śmiałam i wyglądałam kretyńsko, więc stwierdziłam, że już nie będę was tutaj moim, kurczę, zębem uraczać. No, także jestem niezadowolona, bo naprawdę się uśmiałam strasznie i zakończenie było takie wesołe, no ale wesoło, dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Mówię do Adama, to ja chyba dogram nowe zakończenie. On weź tam zamasz czymś czarnym. <laughs> Mówię, wystarczy, że już coś mam na dziąśle. No, w każdym razie dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Jak zwykle widzimy się już jutro w kolejnym vlogmasie. Trzymajcie się cieplutko. Jeśli nie subskrybujecie, zapraszam do subskrypcji, do lajków. No i widzimy się w vlogmasie numer 8 jutro.